Tą Tundrę zobaczę na powtórce.
No good luck.
5, 4.
Masz V, Zgredek?
<laughs> Kurwa, nie wierzę.
Gdzie jesteś, Zgredek?
Po prawej od kapa. Widzę cię.
Pingwinek nie rusza.
Dobra, ja będę później, zobaczymy, czy wygrał, czy nie. Ze dwóch.
Teraz znaleziony? Znaleziony?
Ale ej, ostatnie osoby trzy co giną dostają tak rzeczy, tak? Nagrody, czy jak to jest?
Tak.
No bo raczej wszystkich znajdzie. Chociaż zobaczymy, nie?
Znaczy na dwa ebery latają, więc raczej powinni znaleźć, nie?
A będę znaleziony jako pierwszy. Ja mam tak słabą pozycję, że to...
Mi się wydaje, że wszyscy mają średnie pozycje.
No, jak masz 3 minuty na znalezienie miejscówy. A to dwóch szuka?
Tak.
Dwóch, Zgredek jeszcze. A już kogoś znalazł.
No.
Musi się odegrać.
Musi się odegrać jak konfidenta.
<laughs> Niech szuka najpierw tych, co mi tam stali.
Kto to?
Ja.
Uuu. Kurwa, Trochę za szybko wam to idzie.
Dodatkowo.
Wydaje mi się, że Zgredek nie ma V.
Znaczy po mapie porusza się jakbym miał.
Ale tego TKS-a tam...
No, to tak też mi się wydaje.
Zulu, To nie miał prawa go zobaczyć.
Jak podjedzie się do krzaka i wciśnie się snajperski, no to widzisz wszystko przecież.
No 50 wszystko widzisz. Do 50 metrów na snajperskim.
Cały czas na tym jeżdżę, no co wy. Jeżdżę, no co wy. Poza tym oglądałem Gaspara chowanego w Akuku, to też wiem, gdzie się mogli się chować.
No bez kitu. No to i właśnie tam na moście u nas trzech Żydków się schowało.
To Zgredek to oglądał?
Na moje Majczelo ma najlepszą miejscówkę.
Zgredek, ty oglądałeś tamto?
No.
No, Majczelo ma okej pozycję.
No to chujnia.
Giersiaczek.
<laughs> To weź to teraz odbejrz.
Gdzie ty, Rafałek, jesteś? A, tu.
A, Wojterek, problemy.
Jak on tam kurwa wjechał? Chłop.
Wojterek.
No.
Ej, Rafał, ty masz zajebistą pozycję.
Wojtuś wróci, będzie zdziwiony.
Osób zostało?
7.
Dziwne, że tu się nikt nie schował. W tym takim tunelu śmiesznym.
To jak myślicie, kto ma najgorszą pozycję?
Pingwinek.
Ze względu na to, że oglądałeś, to chyba...
Pingwinka trzeba znaleźć, no. A Giersiak jesteś znaleziony?
Jeszcze zostało ci 7 osób.
Nie.
Pingwinek może wygrać paczki. <laughs>
Oby nie. Jestem w stanie się poświęcić, żeby on nie wygrał. <laughs>
Czemu? Niech się dziecko cieszy.
Nie lubię tej kurwy.
Ile on ma lat? On ma 14 czy tam 15 lat.
No, pogadałbyś z tym zjebem, jakie ma zachwianie równowagi. Mi się wydaje, że w ogóle on ma dwubiegunowość, nie? Jest taka choroba.
<laughs>
Bo on w jednej sytuacji może cię rozmawiać normalnie, jak z człowiekiem,
Kto to?
Oskar.
a w drugiej na przykład mówi do ciebie, że jesteś kurwą, nie?
To był?
Ale on ma wysokie ego.
Oskar.
Oskar Dabir.
Kurde,
Ja Giersiaczek w szoku jestem trochę.
6 czołgów zostało.
Jakie to Boże pozycje są.
No, Gierś... Jezu.
Dlaczego?
No bo nie będę mówił.
Niektóre są naprawdę fajne.
A tam. Nie ma co gadać.
Dokładnie.
Chciałem, że ten Wojterek się stosuje do tego, co zrobił w Akoku. Na tym.
Że na moście, nie? Nie, nie, nie.
O, tu jakiś Żydek zabity. <sighs>
Gaspar, czy ty masz coś do judaizmu?
Nie.
Poważnie.
Wszyscy Żydki.
Nie wiem, ja jeszcze tak zacząłem gadać, jak Piotr zbanował chłopa za to, co powiedział.
Poważnie.
<laughs>
A co powiedział chłop?
O, Żydek coś powiedział. I dostał permbana.
Co się stało?
Ej, Cyfer. Cyfer, wiesz, że jakbyś nie szczelił, to by cię nie znalazł. Już by cię minął.
No, też tak sądzę. Bo ci już omijał.
No chyba nie.
No chyba nie.
Jak on miał ten tryb snajperski odpalił, mnie widział przecież tak z 2 metrów to.
Ja nie wierzę w to.
Ile osób?
Jeszcze ile? 5 osób. 5 osób, 17 minut.
Ej, powiedzieć wam, gdzie jest pingwinek?
A wy macie wyciszone dźwięki, nie?
Mam, no.
Nie no, nie mów.
Czyli tylko pierwsze miejsce wygrywa paczki?
Nie, pierwsze trzy.
Jeszcze trzy.
O, no to pingwinek ma duże szanse.
Niestety.
A zgrabek.
No, trzy paczki to zaś nie jest dużo, nie?
Niby nie, ale taki pingwinek na przykład dropnął fajną rzecz. Za trzy.
No co to jest 24 zł, to se każdy może.
No, nie każdy.
Ja już mają. Ja.
To jest niecała pizza.
Trzech zostało, ja byłem czwartek. Zakładając, że pingwinek dostaje dyskwalifikację, to mam paczki, nie Gasparek?
Pingwinek ma paczki.
Czyli już koniec, tak?
No trzy osoby tylko zostały.
No, trzech zostało.
Dobra, to nie zabijaj Skrajek. Aha.
Dobra, chłopaki, ja się tylko odniosę do jednego. Jak pierdolicie, gdzie kto jedzie, to naprawdę was dupa boli.
Dobra, nie zabijaj tylko.
Ale że co, gdzie kto jedzie?
No co, Gaspar, mam wyjechać, czy co?
Nie, czekaj.
Hmm?
No, skurwysyn, patrz. Dobra. Idę oglądać powtóreczki.